Witam, z tej strony HAKIMODO, a dziś nieco nietypowy odcinek, mianowicie gry za darmo. Czy można pozyskać jakieś ciekawe gry, nie wykładając na to żadnego grosza, nie korzystając tu z żadnego systemu zdrapek, S M S-ów i tym podobne? Otóż odpowiedzią jest można. A teraz w jaki sposób tego dokonać? No, w kolejnych odcinkach przedstawię zarówno sposoby w pełni legalne, jak i te nieco mniej legalne. Tak więc zapraszam. Dziś zajmiemy się czymś takim jak Steam Gifts kropka com. Ten serwis jest serwisem, który prowadzą inni ludzie, inni gracze. Także jest to w pełni darmowe i nic to nas nie kosztuje. A jak z tego skorzystać? No przede wszystkim <laughs> musimy oczywiście wejść na tą stronę. I tutaj musimy się zalogować na swoje konto Steam. Tu jest. Tu jest ten przycisk, klikamy. No tu jest informacja, że strona Steamgifts nie jest powiązana ze Steamem ani z Valve'em, ponieważ jest to strona oddzielna. Akurat jestem ja. Ja już się tu logowałem, więc się zaloguję. Wam pewnie przyjdzie jeszcze wiadomość mailowa, by potwierdzić, że się logujecie na ten serwis. No i co my tu mamy? Mamy tu kilka przycisków. Giveaway, ten handel, sprzedaż, dyskusje, support i pytania. A tutaj mamy listę różnych gier. W tym miejscu najczęściej pojawiają się jakieś kończące się oferty, czy też gry, które są w jakiejś większej ilości wystawione. Tutaj mamy różne opcje menu. Tutaj są wystawianie prezentów, wiadomości i tym podobne. Tu jest informacja, ile mamy punktów, poziom i tam na, nasza flaga. No ale po kolei. Po, rejestracja tutaj i używanie tego jest całkowicie w pełni darmowe. Nie trzeba tu grosza wykładać, by cokolwiek wygrać, a sama wygrana zależy tak naprawdę tylko od szczęścia. Zależy od szczęścia, ale jeszcze mamy ten poziom. I co teraz należy robić? No, jeżeli mam, mam w tej chwili sto osiemdziesiąt dziewięć punktów, a maksymalna ilość punktów, którą mogę posiadać, to trzysta. Jeżeli osią-, jeżeli osiągnę trzysta punktów, to te moje punkty już nie wzrastają. Po prostu stoi to i czeka, dopóki tego nie zużyję. Tak więc należy to jak najczęściej zużywać i zbijać to praktycznie do zera. I pytanie, skąd się biorą te punkty? Te punkty biorą się One się generują wtedy, gdy inni ludzie wrzucają tu jakieś gry, ponieważ jest to tak naprawdę serwis od graczy dla graczy. To, do czego ja namawiam, to wrzucenie tu przynajmniej jednej, jakiejkolwiek dowolnej gry, po to, by wbić sobie poziom pierwszy. Dlaczego? Ponieważ jak tutaj widać, są te, te gry wystawiają ludzie dla różnych poziomów i najczęściej właśnie jest to albo poziom taki zerowy, w którym każdy może brać udział, absolutnie każdy, albo tam po, poziom pierwszy. Poziom pierwszy, poziom drugi. No w większości przypadków, mówię, ten, ten pierwszy jest w zupełności wystarczający i widywałem, widywałem już tutaj graczy z pierwszym poziomem, którzy naprawdę <laughs> niezłe gry wyciągnęli. To po kolei. W opcji Giveaway, czyli podarunki, mamy tak: stwórz nowy, zobacz te, które utworzyłeś, zobacz te, w których uczestniczysz oraz zobacz wygrane. Te tutaj to po prawej stronie je widać. Tak więc można tędy się też tym dostać, to później jeszcze będzie. W przypadku handlu mamy tutaj utwórz nowy handel i zobacz oferty handlowe. Z tego tak naprawdę nie korzystałem jak na razie, tylko opierałem się na samym tym, na samym, na samej walce o, o inne oferty. Tu są, tu są sprzedaże rekomendowane. Tutaj możemy znaleźć, no może po prostu wejdę. Rekomendowane wyprzedaże. I tutaj mamy sklep Steamowy, czyli bezpośrednio Steam. Tutaj są różne serwisy oprócz Steama też podpięte. Jest oferta, o ile gra jest przeceniona. I tam koszt przed przeceną i po przecenie. Także tutaj możemy ciekawe rzeczy znaleźć. Tu są różne typy, których możemy sortować, to po prostu wpisać tytuł gry. Dalej mamy rekomend-, w co ja wtedy wszedłem? W rekomendowane, tak? Tutaj są największe obniżki, czyli ile tam naj-, najwięcej to spadnie. Tu jest z jeden dziewięćdziesiąt dziewięć na zero dziewiętnaście euro. Tutaj są nowe. W dyskusjach mamy utwórz nową dyskusję, zobacz utworzone. To przez ciebie, ale możemy też po prostu kliknąć na sam przycisk. Przenosi do takiego forum gry, ale tu panuje straszny, żeby nie powiedzieć pieprznik. Tutaj po prostu ludzie w większości przypadków coś tam oferują, piszą w różnych wiadomościach, dzielą się jakimiś wyprzedaż-, informacjami o wyprzedażach, czy też o tym, że gdzieś są jakieś darmowe gry. Tak więc tutaj można zaglądać, czasami można coś ciekawego znaleźć. Support to wsparcie. No i tutaj ważna uwaga, to wsparcie to wsparcie świadczone jest, jak już mówiłem, przez graczy dla graczy. Także oni sami mówią, żeby ich tu nie poganiać, jeżeli założyliśmy, jaki, no może zróbmy, stwórz nowy ticket, czyli chciałbym zgłosić jakiś problem.
Żeby na przykład dodali jakie, jakąś grę do listy, czy, czy coś innego. Także więc tu mogę zrobić, później można to utworzyć i tutaj będą wyświetlone, pojawi się też nowa pozycja, te, które zgłosiliśmy, które na przykład nie zostały rozwiązane. Fakt to poradnik, warto go przeczytać, ja go później jeszcze omówię. Tu jest kilka informacji na temat <clears throat> tego, co wolno, a czego nie wolno w tym serwisie. Jest po polsku, nie ma. Polski i ruski. To po kolei. Giveaway, czyli klikamy na ten przycisk. <clears throat> No i tutaj mamy różne, różne gry. Tu, jak mówiłem, pojawia się jakaś oferta, która się kończy. Ta się kończy za trzydzieści dziewięć sekund. Tu są jakieś wyszczególnione na początku. To są rzeczy, które są właśnie w jakiejś większej ilości. Tutaj widzimy. Tu jest tytuł gry, jest ilość, czyli sto kopii i kosztuje to pięć punktów. Czyli jeżeli bym chciał się do tego dołączyć, to z mojego konta sto osiemdziesięciu dziewięciu punktów odjęte zostałoby pięć punktów. Kolejny przycisk tutaj to link do Steama. Klikamy na to, to się otwiera <clears throat> w kolejnej zakładce. No i to jest akurat moje, moje konto i jest yy, włączone, pokazuje się po prostu opis do tej gry, porównajmy. Jest to Storm in the, in the Teacup. No i to jest to samo, to, to, to samo tutaj po prostu możemy obejrzeć sobie, czy nas gra interesuje, czy nie. No i tutaj jest ważna rzecz. Jeżeli nas ta gra interesuje, to dodajemy jej do swojej listy życzeń, czyli do tego wishlist. Lista życzeń była, jest tu. Ja już napstrykałem tu dwieście osiemnaście gier, które y, chciałbym zagrać. Do listy życzeń dodajemy sobie różne gry. Jeśli nas jakaś gra nie będzie interesowała, to musimy najechać myszką na to usuń. Tylko to też nie zawsze, nie w każdej przeglądarce tak dobrze działa. Niekiedy trzeba pojeździć myszką, po prostu nie załapało. Dojadę po prostu na usuń, usuwam i ta gra już mnie przestanie interesować. No na razie X COM dwa mnie nie interesuje. Tak więc mam tu różne śmieci. Na samym końcu są gdzieś, które po prostu przy przeglądaniu sobie dodałem. I jeżeli któraś z tych gier tutaj, które są wymienione, pojawi się na... Tutaj po prostu ktoś dorzuci tą grę, to, to tą grę będziemy mogli tutaj zobaczyć. Wishlist. Tu jest lista gier, na które ja poluję. <clears throat> Czyli klikam sobie na to wishlist i tutaj pojawiają się, poniżej tego, bo to jest ta właśnie taka oferta specjalna, pojawiają się te, na które ja poluję. Te, które są takie wyszarzone, to są te, do których ja już się dołączyłem. A te, które są normalnie w ten sposób pokazane, to są gry, o które mogę się kłócić z innymi, czyli po prostu startować w zawodach. No i tak, ta, ta oferta kończy się za czterdzieści siedem minut Uczestniczy w tym w tej chwili sto dziewięćdziesiąt dziewięć osób. Mamy tu jakieś trzy komentarze. Ta oferta została utworzona dziś, jedenaście minut temu, o dwudziestej, to jest dwudziesta druga dwadzieścia sześć. Ja to o dwudziestej drugiej kręcę, przez tego użytkownika i jest przeznaczona dla osób z poziomem od, jedne, od pierwszego wzwyż. Tu jest y, ikonka tego, tej osoby, która tworzyła. Jeżeli kliknę, to mnie tam przeniesie do niego na, na profil. Widać gry, które gościu utworzył. <clears throat> Cztery gościu. No może przy okazji profil omówię moment. Tu jest mój profil. <clears throat> To tak, to jest mój profil. Ja zarejestrowałem się tutaj miesiąc temu. Możliwe. Otworzyłem dwadzieścia sześć komentarzy. Niczym się jeszcze, jak mówiłem, nie wymieniałem. Wygrałem pięć gier o wartości trzydziestu trzech dolców, a sprzeda-, oddałem pięćdziesiąt dwie gry o wartości czterysta dziewięćdziesiąt cztery dolary. Ja te gry miałem z różnych wyprzedaży, miałem takie różne klucze po prostu, które były zduplikowane, których nie używałem. Tak więc oddałem ludziom, a to są te oferty, które otworzyłem. I teraz ważna rzecz, by zdobyć ten wyższy poziom, to musimy jakieś gry oddać. Ja proponuję oddać jedną, mówię jakąkolwiek, by wbić poziom pierwszy, co spowoduje, że będziemy po prostu widzieli więcej tych ofert, bo one są właśnie ograniczone do jakiegoś poziomu. Im wyższy poziom, tym mniej osób będzie uczestniczyć, ponieważ po prostu większość ma te niskie poziomy. Tym mniej osób będzie uczestniczyć i tym większa szansa będzie na wygranie. Tu dla przykładu wystawiłem grę Lost Moon. Uczestniczyło w niej pięćset czterdzieści jeden osób. <clears throat> Miały tam trzy komentarze, skończyło się to trzy dni temu i wygrał to gracz Max Metranka. To było tydzień temu. Tydzień temu wystawiłem, a trzy dni temu się skończyło. No i co, co dalej? Co daje mi ten poziom, w jaki sposób go zdobyć? W tej chwili ja mam poziom trzy kropka sześćdziesiąt trzy, a poziom zdobywa się wystawiając daną grę. Im więcej ta gra jest warta, tym więcej punktów dostaniemy. Tutaj dla przykładu jest to, to było za osiem punktów, to za sześć i każda ta gra podbija ten poziom o jakąś tam minimalną wartość. Tu dla przykładu jest trzy sześćdziesiąt trzy i im wyższy jest ten poziom, tutaj już mam te trzy kółeczka, czyli trzeci poziom, tym więcej takich ofert musiałbym utworzyć, by <clears throat> ludzie, znaczy tym więcej musiałem utworzyć, by wskoczyć na kolejny. Wymaga, każdy poziom po prostu wymaga więcej wkładu. Tak więc jak widać u mnie to się te gry jakieś powtarzały. Ostatnia plansza. W większości były to jakieś duplikaty.
Coś się teraz przycina. Dobra, załadowało się. No, zacząłem od takich pierdół. Coś tam poopchnąłem. Mówię, ale co wygrałem? No, nie, powiem tak, nie udało mi się jak na razie wygrać tego, na co polowałem. W większości przypadków wygrywałem gry, które od tak po prostu gdzieś sobie kliknąłem, aby te punkty zużyć. No, nie pojmuję tego <laughs> totalnie. <clears throat> Jakoś, no, jak, jakoś po prostu dla mnie to tak działa dziwnie. Ale no, od miesiąca jestem zarejestrowany i wygrałem, tak, tak praktycznie widać, tu jest jedna poziom trzy plus, a reszta są albo dla poziomu tutaj poziom zero, poziom zero, poziom zero, a tutaj dla poziomu pierwszego. No i są to gry Pixel Heroes, Rooms, jakiś Rolling Golet, Iceland Defense i jakieś rycoraczki. Tak naprawdę w żadną z tych gier jeszcze nie miałem okazji i czasu zagrać. Uczestniczę teraz po prostu od, od tak, aby zapolować na jakąś grę, którą po prostu miałbym ochotę zagrać, którą po prostu miałbym chęć opisać, a w większości przypadków mój czas w tej chwili zużywany jest nie tyle na granie, co właśnie na sporządzanie opisów i recenzji, które oglądacie na moim kanale. Dobrze, wracamy do tematu. Ta przykładu gra Resident Evil kończy się za jedną minutę i jest warta trzydzieści punktów. Ja już w tej chwili, w tej chwili widzicie, ilość wzrosła, mam dwieście cztery punkty. Klikam sobie na to, przenosi mnie do oferty te, tej gry i tak kończy się to za minutę. Tu jest Enter Giveaway trzydzieści punktów, czyli ja mogę teraz dopiąć się do tego i w tej chwili trzydzieści punktów zostało zdjęte z tego mojego konta i za minutę zakończy się ta jakby aukcja. Tych punktów już nie odzyskam w żaden sposób. Mogę się oczywiście wycofać. Dopóki się to nie skończy, ja się wycofam, to te punkty mi wrócą. Wycofam się na chwilę. Jest dwieście cztery. Znów tu wchodzę. Widzę, ta strona się po prostu nie odświeża. Może się odświeża, tylko to jest minuta, to nie widać. No i teraz tak, wystawił to jakiś tam gościu pięćdziesiąt osiem minut temu. A, czyli jeszcze tak naprawdę dwie minuty. Pewnie jest minuta z hakiem, co jest liczone jako minuta. I dla poziomu jeden plus. Właśnie dlatego proponuję wbić to, ten, ten jeden poziom. O, nawet jakiś Polak, effective kropka p l. Jako, jeśli wy-, no tutaj nie ma obowiązku pisania czegokolwiek, ale jeżeli wygracie jakąś grę, to warto jest podziękować tej osobie za wystawienie tej gry. O, skończy się za trzydzieści cztery sekundy. Świeże, dwadzieścia siedem. No i jeżeli skończy się <laughs> oczywiście i w tej chwili tysiąc dwieście osiemdziesiąt dziewięć osób próbuje wygrać tą grę. Gdzie jest kalkulator?
Jeszcze zobaczmy, odświeżę. W końcu dołączyło się do niej jedna sekunda jeszcze. To jeszcze nie, jeszcze nie skończyło się. Jeszcze raz, już będzie sekunda po. No jest, nie wygrałem, punkty straciłem. Uczestniczyło tysiąc trzysta pięć osób. Czyli oczywiście nie ma sensu nad tego liczyć. I no, szansa praktycznie minimalna, ale zawsze jest. Niektórzy wygrywają. Tutaj nie widać tego, kto to wygrał. To się dopiero okaże w jakimś czasie. To są te, które gość wystawił. I on, on to będzie widzieć. On będzie widzieć, widzieć, kto to wygrał. My tego niestety nie widzimy. A właśnie jeszcze, jeśli chodzi o profil gościa, swoim pokażę. Aj, u mnie nie będzie tego widać. To musi być czyjś. Tutaj widać. Tutaj możemy dodać do wishlisty, czyli możemy gościa dodać do takiej listy, którą tam będziemy obserwować. I też możemy tworzyć różne własne takie oferty, w których na przykład możemy ograniczać ilość osób. Na przykład tylko do tych, które są na naszej liście. Tutaj możemy gościa zablokować, żeby on nigdy nie mógł uczestniczyć w naszych ofertach, w naszych tych aukcjach, że to tak nazwijmy. Tutaj możemy zraportować użytkownika, jeżeli zauważymy dla przykładu, że nie przestrzega regulaminu, o tym też jeszcze będę wspominał. A tu możemy odwiedzić jego profil na Steamie. I tu też można sprawdzić, wchodząc na gry, czy po prostu wszystkie te, on, wszystkie te gry, które wygrał, aktywował. No tu właśnie uczulam, by ty, zgodnie z regulaminem, gry, które tutaj wygramy, mamy obowiązek na swoim koncie aktywować. Tak więc radzę tego dalej nie sprzedawać, czy coś w tym stylu, bo istnieją narzędzia, które pozwalają, Steam Tools, to się nazywa, nie Steam Tools, tylko to się nazywa Steamgifts Tools, które właśnie pozwalają weryfikować takie rzeczy. Pozwalają też tworzyć specjalne, specjalne auk-, nie aukcje, tylko właśnie te oferty, gdzie możemy założyć, że uczestniczyć może tylko osoba, dla przykładu, która przynależy do jakiejś grupy, czy też dla przykładu ma jakiś poziom i oferty cenowe, które na przykład ona wystawiła, są nie mniejsze niż. Czy też stosunek gier wygranych do gier oddanych wynosi ileś. No, ale to już narzędzie, które nie jest przymusowe, to mówię, ktoś, kto chce, może to sobie otworzyć. Dobrze, jadąc dalej. Klikam na to giveaway. No i tutaj możemy zobaczyć, to się kończy za czterdzieści pięć, czterdzieści sześć sekund, to za minutę. Jeżeli coś mnie interesuje, to moją metodą, i to akurat polecam, jest wciśnięcie klawisza kontrol i kliknięcie na coś po prostu, co mnie zainteresuje. No popatrzmy, to jest jakaś nawalanka tam w stylu japońskim. Kosztuje to pięćdziesiąt punktów, za dziewiętnaście minut się kończy. Ja się tutaj dołączę. I w ten sposób możemy kilka gier, które nas interesują, tej, w tej szarej, która jest wyszarzona, ja już się do niej wcześniej dołączyłem. Te wyszarzone są... Tutaj następne jest. Po prostu ja na te gry poluję akurat. Gdzieś wcześniej musiałem je wybrać. O, na tą też poluję. Dobra, to włączam. Już mogę to po prostu sobie zamykać. I mogę otworzyć tych zakładek tam mix. Na przykład do trzy otworzę. To się załaduje. Jeżeli chciałbym zobaczyć, czym jest ta gra, to mogę sobie po prostu kliknąć na obrazek, przeniesiemy wtedy na Steama i mogę obejrzeć, czy coś tu jest wartego, czy nie. Z tym, że jeżeli chcemy dużo takich ofert przeglądać, to ja bym polecał wyłączyć auto odtwarzanie filmów. No, w Operze to dobrze działa, ale w niektórych innych przeglądarkach to się po prostu z- zamuli wasz komputer, jak dwadzieścia zakładek sobie otworzysz, które cię interesują i później każda z nich zacznie ładować film. To się po prostu zacina. No dobrze, mówię, tu mamy jakieś kole- kolejne oferty, które jak widać wydłużają się w czasie. A pod spodem tutaj jest następna strona. Tego, tego przycisku nie ma na górze, on jest tylko na dole. I next, next, next. Tych ofert po prostu jest coraz, jest, jest ich coraz więcej, wysunięte są odległe w czasie. I to, co jest ważne i na co ja chciałem zwrócić uwagę, to to, że jeżeli tworzę jakąś ofertę, to ta oferta jest standardowy jej czas, to jest chyba godzina czasu. Zresztą spróbujmy.